Yeah. Dziwadło.
Taki to już los, taki to już psikus, podryguje do dwutaktu pan dziwak. Rzadko się komu kłania, bywa zamknięty, bywa zajęty. Tylu tu się przecież cieszy, że nie jest wcale nim. Ach, ważna ta radość, ważna to radość, idzie o radość, da, ja, ja, da, da, ja i tak.
Dziwak wydawałoby się, że stroni od towarzystw. Społeczności śmieją się z nieobyczajności tego pana. Tu wystaje, tam nie pasuje, wstaje i czasem odlatuje. Kompas ma nieco zaburzony, busola też nie aż taka. Wpadnie jednak gdzieś w bar na jakąś słodką kawę i złapie w lot te kilkanaście och pytających spojrzeń. Śmieją się z dziwaka, wygląd ma jakiś nie zanadto. Społem przemilczy jego przeliczne, niepełne wale.
Uśmiecha się sąsiad i śmieje się znajomy barman. Znowu za dużo wypił i znowu za dziwnie nagadał. Gadki jego nie skleisz w ten należyty ciąg logiki. Dziwak popada czasem w zug, taki zonk, taka muka. Taki to już los, taki to już psikus, podryguje do dwutaktu pan dziwak. Rzadko się komu kłania, bywa zamknięty, bywa zajęty. Tylu tu się przecież cieszy, że nie jest wcale nim. Ach, ważna ta radość, ważna to radość, idzie o radość, ja, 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 da, da, ja i tak.
Wujek z pana dziwaka i owszem jest przedziwny. Dzieci najbardziej chcą podejść, chcą doń zagadać. Los tego pana wydaje się być nieco nieszczęśliwym. Nie jest łatwo w życiu, tak przenadto nie przystawa. Chcą czasem i leczyć tego pana, by lepiej pasował. Nie jedna terapia zęby na nim ściera ze zdziwienia. Cóż uczynić, by był przystający, zrozumiały i przystępny, by wszelkie okoliczności niezacny los poprzestawiał. Nieliczni wiedzą również o możliwościach dziwaka. Myśli przekorne, pokątne mogą ułożyć się w pomysł. Myślnymi pomysłami co doskwiera, świat się cały opiera. Doceni ktoś niekiedy uroczy totalizm, konceptualizm.
Taki to już los, taki to już psikus, podryguje do dwutaktu pan dziwak. Rzadko się komu kłania, bywa zamknięty, bywa zajęty. Tylu tu się przecież cieszy, że nie jest wcale nim. Ach, ważna ta radość, ważna to radość, idzie o radość, ja, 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 da, da, ja i tak.
A teraz zaśpiewam ci prawdę o wskazanym panu. Uczynię tak, abyś skądinąd do niej ładnie zapląsała. Tańczysz już dobrze, wyjawię ci więc tajemnicę. Nikt nie dziwi się światu bardziej niż sam pan dziwak. Dziwak.
Taki to już los, taki to już psikus, podryguje do dwutaktu pan dziwak. Rzadko się komu kłania, bywa zamknięty, bywa zajęty. Tylu tu się przecież cieszy, że nie jest wcale nim. Ach, ważna ta radość, ważna to radość, idzie o radość, ja, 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 da, da, ja i tak. Taniec, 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 pląsy i dąsy i przekąsy zacnie łączą pana dziwaka ze zwyczajnymi zwanymi normalsami.